Wyobraź sobie, że przenosisz się do średniowiecznych Czech do czasów, w
Here are those nails you wanted.
Thanks.
których każdy dzień był walką o przetrwanie.
So, how's Bianca?
She's fine.
Kingdom Come
Why do you ask?
Just wondering, will you be going to the dance this evening?
Deliverance to gra, która wciąga cię w realistyczny świat z 1403 roku.
We will.
Jesteś Henrykiem, synem kowala, którego życie zostało zrujnowane przez wojnę.
Maybe we'll see each other there. Anyway, mustn't keep you. I'll be on my way. That sword is truly beautiful.
Widzisz, jak twój dom płonie, a twoja rodzina ginie z rąk wrogów. Co zrobisz, by się zemścić? Ta gra nie oferuje smoków czy magii, zamiast tego znajdziesz tu brutalnie realistyczny system walki, oparty na technikach szermierki.
Fine lass, eh?
Każdy ruch ma znaczenie.
Now stop staring at her and come and see this.
Każdy błąd może być ostatni.
It's time for the trial by fire.
Ale to nie wszystko. Kingdom Come stawia na autentyczność. Od ubrań, przez architekturę, po codzienne wyzwania, takie jak głód czy zmęczenie. Nie ma jednej ścieżki. Twoje decyzje wpływają na świat, na twoich sojuszników, wrogów, a nawet los całych osad.
We did a fine job.
I would expect nothing less from such a renowned swordsman.
Chcesz walczyć mieczem, zostać mistrzem łucznictwa, a może spróbujesz rozwiązywać problemy dyplomacją.
Those days are gone, sir.
To gra, która uczy historii przez doświadczenie.
But you haven't lost your skills, though.
Świat jest piękny, ale surowy, pełen konfliktów i dramatów. Jeśli szukasz gry, która nie prowadzi cię za rękę, a zamiast tego rzuca wyzwanie Kingdom
Would you like to try it?
Sir, what good is a sword to a commoner?
Come Deliverance to idealny wybór.
Try it.
Czy jesteś gotowy, by napisać swoją własną historię w cieniu średniowiecznych zamków?